Widzowie, wiecie, jaki dzisiaj jest dzień? Dzisiaj robimy rozpierdziel. Widzowie, dotarliśmy na miejsce. Jest dużo ludu, bardzo dużo osób. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, że kalistenika jednak żyje. Jednak mamy lud tutaj. Szczerze nie wiem, jaki jest plan na trening. Mocno się spompować. Dziczek jest zakupiony. Co prawda noc była słaba, ale to nic, bo mamy kofeinę. Każdy się rozgrzewa, ale jako ogromny profesjonalista chyba nie potrzebuję takich prowizorycznych rzeczy.
Wszyscy zawodnicy zaczęli się powoli rozgrzewać. Jak coś, ja też coś zrobiłem, żeby nie było.
Say hi to the vlog. Możesz się przywitać, no.
Siema wszystkim! Dzisiaj jesteśmy w Legion Workout Studio. Napierdalamy!
Dobrze, potwierdzam, tak, jesteśmy w Legion Workout.
Statyczny kocioł, statyczny kocioł, skurwysyn!
Widzowie, zaczynamy kocioł. Jest, jest.
Sat in a bando watching Snap weren't good for my mental health. The things I see on a daily basis be on the daily melt. Why the hell would I dwell on the past when I made profit off the pain I felt? How the fuck these guys gonna date these girls when they can't even pay themselves? Few of these females left me on red back then, but I look now, I bet they regret it. They used to ask what I do for a living, I said that I work in the chemist. I had no money, I weren't embarrassed. I'm doing up road in my Toyota Yaris. She's got late trying to cut through traffic, rule number one, don't panic. I know they hate that they can't ignore me, I'm all over London town. It's funny to think that I went OT when I was 16 for £100. I get gal easy, you know. True. LYM, don't run them down. I couldn't care less what they say on the blogs as long as my mum's proud. I keep on telling the young bulls grind on quick, cause it's all about timing. Bro's on a ped with a brick on him and he's trying to blend in, so he's wearing a high vis. Always trying to get a party ton, that's how I got nicked that wide. Alright, I told little bro when I stepped out souls, it's calm, one day I'll headline. They done man wrong, where are they now? Nowhere to be seen. Where they at? The power's strong, where am I now? I've been in the charts for 18 weeks. My bro stay knocking man out, make man tap out, but I stay on his team like a beat. Bro, I know it's long time no see, but I'm here whenever you need.
I got on my grind, didn't make excuses. Stayed in the trap, got hot, got humid. The hood just full up of drug consumers, so we abuse it. If I don't do it, then someone gon' do it. Trusted a man and he done me like Judas. Bare opportunist, no opportunity. Trusting the government, but they all clueless. They done man wrong, where are they now? Nowhere to be seen. Yeah. The power's strong, where am I now? I've been in the charts for 18 weeks. My bro stay knocking man out, make man tap out, but I stay on his team like a bee. Bro, I know it's long time no see, but I'm here whenever you need.
I'll be back in a minute, I'm kidding, I'm in it to win it. These casuals, they ain't gon' get it, 'cause I'm on a mission, just listen to these thoughts that I'm spitting. All out a cigar when I'm sipping, it's job when I'm winning, a star how I'm living, a car that is tinted, so far from my limits. You think it's a fiction, but now I'm addicted. You won't catch me slipping, this life I be living. If I do it, she finish, she want it, she get it. She like when I hit it, she never forget it. We living like royalty, she come with loyalty. That shit is rare, but she never want more than me. Making that money is funny, we stacking them hundreds. She's doing the things that we wanted, 'cause passion is purpose, I know that it's worth it. I do what I love and the cash is converting. I hate all the haters, but they do me favors. If only they knew that their comments make paper, they gon' make
Fajna rozgrzewka, nie?
Get out of my head, get out of my mind. I need to focus, I'm wasting my time. You make me feel hopeless, I'm wasting my prime. Fuck it, I'm going to war with my mind. I'm in control, my body and soul.
Widzowie, próbowałem zrobić 90 do one arma, ale tak ciężko jest zrobić one arma, jak tyle ludzi krzyczy, jest taki stres. Teraz spróbuję powtórzyć to combo, ale żeby była ładniejsza 90 i ładniejszy one arm. Nagrywam to tutaj, bo tam jest strasznie, strasznie głośno. Janek, ty co masz w planach zrobić?
Ja?
No.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam.
Yo, stand up, we gon' make some moves tonight. Yeah, stand up, got something to prove tonight. So stand up, we ain't gonna plan tonight. We gonna take action on our dreams and fight, alright. We ain't gonna stall, never stop. Plan tonight, we gonna take action on our dreams and fight, alright. Yeah, it's time to stand up, take control tonight. Spent too much time on the plan, it's right. It's time to execute now on your dream and life. Gotta fail fast, learn, try again and fight, alright. Pull the trigger, 6, 7 figures, making that money from the drop that's in ya. Go digger, making money quicker. Pain is good, make your skin a little thicker. It ain't luck, anyone that's at the top, no it ain't luck. It's a grind, it's a time since the day one.
O, ale ciśnienie, ale przyjmę. Przyjmę, jestem zadowolony.
Co jest? Jaki set? Gratuluję.
Ja go coachuję jak coś. Ja go coachuję.
Janek jest trenerem.
To jest mój syn.
A ja też się trzęsę, bo też wypiłem.
Ja to masakra.
Już cała butla dzika poszła.
I to jest puste, ja już ledwo żyję. I zaraz mi chłopie serce padnie normalnie.
No temu mi one nie wychodzi pewnie. Bo jestem taki nabuzowany.
Nie wiem, za dużo, za głośno jest właśnie, no.
Za głośno też trochę.
Trzeba się skupić.
Widzowie, Szymon Kłusek versus Muscle Up. Zobaczymy, czy po 3 latach nauczyłem się go robić. Umiem!
To jest chłopie perwers.
O, ty siód.
Gdybyście się zastanawiali, kim jest ten wycięty gościu, to jest to założyciel studia Legion Workout, w którym odbywało się całe wydarzenie. Mariusz Legierski założył polski kalisteniczny brand. I muszę wam powiedzieć, że chwilę z Mariuszem porozmawiałem i mam przeczucie, że Legion Workout to nie będzie ten kolejny kalisteniczny brand, a w przyszłości może wyniknąć z tego coś naprawdę fajnego. Dlatego serdecznie zalecam zajrzeć na ich Instagrama, link macie oczywiście w opisie.
Widzowie, 3 full front pull-upy. Full! Potem 3 presy. Full koncentracja, o to mi chodziło. Full koncentracja. Full front lever. Pierwszy 16-latek na świecie, który to zrobi.
Nie!
Nie zrobię to, co? Dawaj! Press, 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 press! Dawaj, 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 góra! Góra!
Bez góry! Dawaj! Mało który kalistenik tak zrobi! Dawaj, dawaj! Góra!
To jest taki mogging kalisteników, nie? W tym momencie to jest deklasacja.
Teraz będzie deklasacja.
Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj! Dawaj! Dawaj, dawaj to! Dawaj! Jest! Wypałem! Stary, to były trzy pompki. Dosłownie trzy razy znowu się.
Musiał sobie pofleksować się trochę, nie?
No, Musiał jeszcze parę zrobić w trakcie, nie? Jedna to za mało było.
Będzie czyściej, wyczyścimy to, widzowie. Mam nadzieję, że dzisiaj. One arm lepszy był.
Defiler of flesh, you shall be punished.
Jano w szoku, Jano w szoku.
Tak niewiele.
On zrobił Iron Pressa przed chwilą.
Zrobił?
Prawie. Czyli no, on z negatywa z dotąd, z sekundę w sekundę i spadł.
Iron Cross?
No, on
No, przecież łatwy jest.
Patrz, Iron Pressa. To jest właśnie koniec jego kariery.
A wiecie co? Słabo spałem. To przez tego energetyka wszystko, nie? Trenujemy nogi od dzisiaj. Żeby mieć wymówkę lepszą. Bo ten energetyk tylko raz przejdzie.
Dawaj, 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 dawaj! Dawaj! Góra! Nie! Druga! Dawaj! Góra! Ja pierdolę! Co jest? 10! Próbuję pobić głębokość Janka 90. Nie wydaje mi się, że się uda, ale pozytywna afirmacja, widzowie, wszystko jest możliwe.
Niżej, dobrze, dobrze. Góra!
Zemdlałbym, już mi odchodziły płyny z głowy, nie? Negatyw był zajebisty, muszę przyznać. Napiszcie w komentarzu. Co się tutaj dzieje?
Tutaj volume na gumach. Wszyscy tutaj robią potężne kombosy. Mega, mega fajna robota tutaj chłopaków.
Na gumie minus 40 kilo, nie?
Dokładnie tak.
To na takiej to ja mogę. Idealna dla mnie. W ogóle? Ja nie potrafię, może na takiej gumie zrobię, ale...
Piąta? Na pewno, no.
Ej! Ej!
Albo na jednej.
Strikt.
Kurwa, na tej gumie to fruwać.
Zobaczymy.
No. Nie aż tak dużo?
Nienawidzę fronta.
I tu nawet na tym
Ej!
Ładnie, ładnie, dawaj.
Dawaj, dawaj.
Albo nie opuściłby się tak.
Ej!
Dobra, chuj dużo daje.
A jak ty, Janek, ważysz teraz? 60 ważysz?
To ma
Okej. To jestem tylko 17 kilo cięższy.
I teraz tak. Jesteś za lekki.
O!
Dawaj, dawaj!
Dawaj!
Dawaj! Dawaj! Kurwa! O nie! Dawaj! Dawaj, Eric!
O!
Dawaj!
Dawaj, dawaj, dawaj! Eee!
Reverse multi
Lata!
No hand planche.
No same.
First in the world!
Ja pierdolę. Ja pierdolę.
Iron Cross!
To mówią
Yeah!
Do końca!
Gacie mogą spać teraz.
Nie, teraz zawiązałem. Nie!
Na koniec vloga!
Na koniec vloga.
Ja spróbuję pompki po prostu. To zrób tak z 20.
25.
Liczę.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Raz, dwa.
Co się teraz dzieje?
Teraz?
Widzowie, koniec jest. Koniec tego treningu pięknego. Nie wiem, gdzie my w ogóle idziemy. Schodzimy stąd czy nie?
Tak, tak.
Koniec. Więc trzeba czekać rok.
Za parę miesięcy znowu.
Rok trzeba czekać na kolejny
Musisz częściej chodzić po prostu musisz. Ja jestem codziennie w sobotę, musisz czasem chodzić. Tak. Dwa razy raz w miesiącu może? Albo dwa raz na 2 miesiące. Coś takiego?
Nastąpiło rozłączenie.
Tak jest.
Do zobaczenia za 8 lat.
Rozłączenie ekipy. Jeżeli film się spodobał, zostaw suba i lajka, a my widzimy się w następnych materiałach.